Drodzy słuchacze Jaskini Słowa, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu, kolejnym komentarzu czy wprowadzeniu do niedzielnej liturgii Słowa. Dziękuję, że bierzecie udział w tych nagraniach. Każdego tygodnia to prawie tysiąc wyświetleń, tysiąc osób, które wsłuchują się w te słowa. Zachęcam, by nie tylko słuchać, ale też otworzyć Pismo Święte z ołówkiem w ręku, przeczytać te teksty i samemu zastanowić się, postawić sobie konkretne pytania, medytować ten tekst, by przyjść do Kościoła przygotowanym do, do liturgii, do słuchania. Tak w ten sposób myślę, że możemy więcej z tego tekstu wydobyć, a przecież Słowo Boże, które, którego słuchamy, to zawsze żywe słowo, mówiące o nas, w naszym konkrecie życia, w naszej kondycji serca, w tym momencie, w którym dzisiaj jesteśmy. Zachęcam do subskrypcji kanału Jaskinia Słowa. Też niebawem rozpoczynamy nowy cykl poświęcony listom i też życiu świętego Pawła Apostoła, więc te spotkania stacjonarnie w Katedrze Warszawskiej, ale też i online na YouTubie i później dostępne będą dla wszystkich w formie nagrań i filmów na moim kanale. Dziękuję za wszelkie słowa wsparcia, za to, że też wspieracie ten kanał modlitwą i ofiarami. Na, pod każdym filmem jest link do zrzutka kropka p l, gdzie można to konkretnie wesprzeć. To dla mnie ogromna pomoc, za którą bardzo dziękuję. Zanim zacznę, jeszcze jedno słowo takie bardzo osobiste. Jak wiecie, jestem przewodnikiem po Ziemi Świętej i oprowadzam grupy po ojczyźnie Jezu- Jezusa Chrystusa. W ostatnich dniach słyszeliśmy o ogromnej eskalacji konfliktu między Hamasem palestyńskim, czy tę organizacją terrorystyczną, a państwem Izrael. Powoduje to konflikt, który Izrael nazywa po prostu wojną. Warto modlić się o pokój, szukać tej intencji pokoju, modlić się o to, o pokój dla, dla Izraela, o pokój dla, dla Jerozolimy, dla, dla ojczyzny Jezusa, by i wierzący w Chrystusa, i wierzący w jednego Boga, czy to muzułmanie, czy Żydzi, mogli żyć w pokoju, żyć obok siebie. To bardzo trudny konflikt, trudna sytuacja. Wcale nie ma jakichś prostych rozwiązań, bo różne strony z różnych powodów są w ten konflikt zaangażowane. Warto mieć swoje zdanie, szukać jakiejś swojej w tym drogi, ale ta intencja niech nam przyświeca. Troski i walki o pokój. Święty Ambroży mówił: zacznijcie dzieło pokoju w sobie, a sami napełnieni pokojem będziecie mogli nieść ten pokój innym. Warto o tym pamiętać. Jesteśmy wszyscy Ludźmi pokoju. Powinniśmy być wszyscy ludźmi pokoju, bo przyjęliśmy Chrystusa, który jest księciem pokoju, który nam ten pokój, prawdziwy pokój przynosi. Taki, którego świat dać nie może. Taki prawdziwy Boży pokój, o który nie trzeba jakoś konfliktować się, walczyć, zabijać. On sam, jak powie święty Paweł, jest naszym pokojem. W pierwszym czytaniu tej najbliższej niedzieli słyszymy słowa Izajasza, to dwudziesty piąty rozdział Księgi Izajasza, wersety od szóstego do dziesiątego. Żeby dobrze zrozumieć ten tekst, musimy zrozumieć, że on jest w szerszym kontekście. Oto rozdział dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty to fragment Księgi Izajasza nazywany Apokalipsą Izajasza, nazywany Wielką Apokalipsą. Tekst, który być może powstał już później niż cała reszta pierwszej części Księgi Izajasza, bo wiemy, że Księgę Izajasza dzielimy na trzy części, na trzech autorów. Ten tekst z dwudziestego czwartego, piątego, szóstego rozdziału powstaje już po niewoli babilońskiej. Jest apokalipsą, to znaczy objawieniem tego, co ma kiedyś nastąpić. Zniszczenie zła, unicestwienie wszystkich przeszkód, wprowadzenie królestwa praw-, prawdy, królestwa pokoju i sąd nad światem, sąd nad światem i zwycięstwo tego, co jest dobre, co jest światłością. Tego dotyczy cała ta część, ta dłuższa część, te trzy rozdziały. Z tym jeszcze, jeszcze ważne tutaj jest umiejscowienie Jerozolimy. To Jerozolima stanie się stolicą świata, stanie się sercem, centrum, miejscem spotkania człowieka i Boga, miejscem pokoju, miejscem promieniowania tej Bożej obecności. I w tym kontekście zwróćmy uwagę na nasz tekst. Otóż tekst jest zapowiedzią odnośnie do przyszłości. Oto Bóg przygotuje dla wszystkich ludów. To ważne podkreślenie, to jest kilka razy dla wszystkich ludów na całej ziemi, wszystkich narodów zaprosi, przedstawicieli wszystkich narodów, a więc będzie jakaś forma uniwersalna, jakiejś jedności wszystkich ludzi, gdzie? Na tej górze. Choć tu nie pada w tym tekście, ale w kontekście właśnie to się pojawia, chodzi o Jerozolimę, o górę Syjon, o to miejsce, gdzie Bóg przebywa w swojej świątyni, gdzie jest miejsce spotkania Boga i człowieka.
Bóg posługuje się obrazem uczty. Dla nas już to staje się niezrozumiałe, bo my takich wielkich uczt na co dzień nie mamy. No, mamy jakieś przyjęcia weselne, czasem konsto- konsolacje, gdy ktoś bliski umiera, ale na co dzień takich wielkich bankietów, wystawnych uczt nie robimy. Nawet jakieś imieniny czy urodziny już tak bardzo nie przeżywamy. Dla Bliskiego Wschodu, dla czasów Jezusa, uczta to było coś niezwykle ważnego. Kiedy można było poświęcić, od, odłożyć pracę, odejść od obowiązków i wejść w przestrzeń świętowania. Takie świętowanie trwało nawet kilka dni, wesele nawet tydzień. Świętowanie, to zresztą widać dzisiaj w przeżywaniu świąt, nawet w Izraelu, święta nie są takie, że wpadnę, wypadnę do kościoła, tylko święta trwają, trwają całe właśnie siedem dni, cały tydzień obchodzenia święta. Więc uczta jest też takim świętem, to znaczy zostawiam pracę, zostawiam swoje obowiązki, odkładam wszystko, aby świętować, aby być ze swoją rodziną, z bliskimi. Uczta to jest też miejsce spotkania, ale też na co dzień, kiedy Izrael żył w prostocie, w ubóstwie, to uczta była czymś wyjątkowym, bo na co dzień jedli zwykły tam jakiś chleb pod płomyki z oliwą, a tutaj uczta ma być czymś wyjątkowym, także w tym, co będziemy jeść. Stąd pojawia się w tym tekście wyborne wina, najpożywniejsze mięsa, najwyborniejsze wina, tłuste mięsa, coś wyjątkowego, coś, czego nie ma na co dzień. No właśnie, my tego trochę nie rozumiemy, bo mamy na co dzień wszystko. Nawet, nawet jak przeżywamy Wielkanoc czy Boże Narodzenie, to, to te wykwintne potrawy przygotowywane czasem tylko raz w roku wcale nas jakoś specjalnie nie poruszają, bo na co dzień mamy pod dostatkiem jedzenia i to, co sobie zamarzymy, czy to będą, będzie kuchnia japońska, czy włoska, czy amerykańska, czy jakakolwiek, to mamy ją na wyciągnięcie ręki, czy czasem telefonu, żeby zamówić dostawę, więc jest to bardzo blisko nas. Więc tutaj już warto trochę przenieść się w myśleniu, przełączyć się w myśleniu na te czasy starożytne, by lepiej zrozumieć, do jak wyjątkowego wydarzenia, wyjątkowego święta, wyjątkowej rzeczywistości zaprasza nas Bóg. Na tej górze zedrze zasłonę zapuszczoną na twarz wszystkich ludów i całun, który okrywał wszystkie narody, i zniszczy śmierć. Otrze łzy z każdego oblicza, zdejmie hańbę z ludu. Oto nasz Bóg, oto ten, któreśmy zaufali, Pan, w którym złożyliśmy naszą ufność. Cieszmy się i radujmy z Jego zbawienia. Ręka Pana spocznie na tej górze, ręka Jego obecności, moc. Ręka jest symbolem mocy Boga. Moc Boga będzie nad nami, będzie pośród nas. To zapowiedź nadziei, pełna nadziei, miłości Boga i spełnienia się tęsknoty człowieka za Bogiem. Skończy się czas cierpień, chorób, łez, niepewności, niepokoju.
Taka ma być rzeczywistość nadchodzącego zbawienia. Słyszymy te słowa no, na pięćset lat przed przyjściem Chrystusa, który właśnie ma stać się tym zbawieniem dla czekającego na Niego Izraela. Jeszcze jedna ważna wskazówka, to znaczy, żeby być z kimś na uczcie, ja muszę być z nim w relacji. Z nieznajomym nie umawiam się na obiad. Być z kimś przy stole, razem spożywać, to znaczy być z nim w więzi, być w pewnej bliskości, w zaufaniu. To tego wyrazem też będzie psalm, który tej niedzieli będziemy śpiewać, psalm dwudziesty trzeci, psalm zaczynający się od słów Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Bo tam właśnie w treści psalmu pojawiają się słowa: stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów, czyli zapraszasz mnie do stołu, dla mnie. Przygotowujesz ucztę dla mnie. Będziemy w takiej bliskości, że będziemy razem spożywać. To psalm, który dobrze znamy, psalm, który powstał jeszcze przed niewolą babilońską, psalm, który jest takim uwielbieniem Pana Boga, który jest wyznaniem takiej wielkiej ufności, że ja mogę być spokojny, bo jestem w bezpiecznych ramionach. On jest moim pasterzem, nie braknie mi niczego. Mogę odpoczywać jak taka owieczka na pastwiskach zielonych, bo On się troszczy o mnie, On mi zapewnia wodę, On o, pozwala mi odpocząć, On orzeźwia moją duszę i prowadzi mnie po tych ścieżkach, które są właściwe. Dzięki Niemu, dzięki posłuszeństwie Jego, Jego głosowi, ja potrafię wybrać właściwe drogi, bo On mnie po tych drogach prowadzi. A nawet jeśli czasem dolina jest ciemna, to zła się nie ulęknę, bo, bo Twoja łaska jest ze mną, bo Ty jesteś ze mną, Ty się o mnie troszczysz. Jasne, że droga za, za Chrystusem, droga za Bogiem to nie jest zawsze sama kraina radości i światła. Czasem to ciemna dolina, ale w niej również nie mogę być załamany, bo On jest potęgą. Pamiętacie słowa: posyłam was jak owce między wilki. Posyłam was jak to promyk pośród ciemności. Ale nie bójcie się, bo ja was posyłam, powie Chrystus. A tutaj psalmista rozumie, że to Bóg stoi za bezpieczeństwem człowieka. Zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy, na całe moje życie. Wybieram Boga, bo On jest moim pasterzem. Bóg jest pasterzem. Ten obraz Starego Testamentu także wiele razy przywołuje Jezus, by mówić o swojej relacji z owczarnią, z owieczką, z najbezbron- najbardziej bezbronną, z poranioną. On jest dobrym pasterzem, o czym przypomnimy sobie w Ewangelii okresu wielkanocnego.
Drugie czytanie to już ostatni fragment listu świętego Pawła do Filipian, listu, jak przypomnę, który Paweł pisze już będąc w więzieniu. Doświadczony stary Paweł pisze do wspólnoty, którą bardzo kocha, której, której, którą podziwia za, za ich przywiązanie do Chrystusa, za wierność Ewangelii. To jest list, który, który nie jest może jakimś traktatem teologicznym, ale jest takim wyrazem wdzięczności, jest podziękowaniem za, za całe dobro, którego doświadczył Paweł od Filipian. Jest takim też słowem pożegnania Pawła i ostatnich wskazówek, jakie Paweł przekazuje mieszkańcom Filipi. Ten fragment pochodzi z epilogu, z zakończenia listu i to jest dosłownie wyjęte kilka wersetów, bo to rozdział czwarty, wersety dwunasty, trzynasty, czternasty i potem dziewiętnasty i dwudziesty. W całym tym pożegnaniu Paweł wspomina Filipian, którzy pomogli mu, gdy był w potrzebie materialnej, którzy przyszli mu z pomocą, gdy, gdy on mówił o tym, że mu brakuje. Paweł w tym pożegnaniu, w tym, w tym słowie, którego będziemy słuchali w niedzielę, pokazuje, pokazuje siebie, podsumowuje swoje życie. Mówi o tym, że, jest, że był zawsze gotów głosić Ewangelię w każdych warunkach. Czy w biedzie, czy w obfitości. Czy jako głodny, czy jako syty. Czy w niedostatku, czy w dostatku. Może to zrobić dlatego, że tutaj bardzo ważne słowa, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To On jest umocnieniem. Tak jak ten y, psalmista mówi o tym, że choćby przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Jakie by nie były wasze potrzeby, w Chrystusie, czy dzięki więzi z Chrystusem, Pan Bóg je zaspokoi. Nie bójcie się, zaufajcie Bogu. To te ostatnie słowa Pawła do Filipian to bardzo konkretne wezwanie do zaufania Bogu. No może warto też zapytać, czy ja też tak potrafię? Czy umiem cierpieć biedę i obfitować, być syty i głodny? Czy w każdych warunkach jestem blisko Chrystusa? Czy rzeczywiście potrafię powtórzyć za Pawłem, że mogę wszystko w tym, który mnie umacnia? Czy nie jest przypadkiem tak, że kiedy jest mi dobrze, to Panie Boże, Bogu niech będą dzięki, dziękuję Ci bardzo, jak dobrze, że jesteś blisko mnie. Ale gdy staje się coś trudnego, gdy jakiś ciężar na mnie spada, gdy nie jest tak bardzo pełna światłość wokół mnie, jakaś bardziej ciemność, to zaczynam sobie myśleć, Panie Boże, czy Ty w ogóle jesteś? Czemu mnie zostawiasz? Czemu mnie opuszczasz? Nie ma Cię w moim życiu, może w ogóle nie istniejesz. Czy potrafię w każdych warunkach być przy Chrystusie? Czy nie jest tak, że jestem przy Nim tylko wtedy, kiedy mi jest dobrze? Warto się nad tym zastanowić. I wreszcie Ewangelia, fragment świętego Mateusza, rozdział dwudziesty drugi, wersety od pierwszego do czternastego.
Zobaczcie, że tu znowu ważny jest kontekst. Od jakiegoś już czasu, od kilku niedziel, słuchamy przypowieści Jezusa, które wygłasza nie do uczniów, nie do tłumów, ale do konkretnej grupy ludzi, do elity Izraela, do arcykapłanów i starszych ludu, a więc do tych, którzy są odpowiedzialni za wspólnotę. I jak w poprzednią niedzielę, czy jeszcze dwa tygodnie temu, słyszeliśmy, jak Jezus krytykuje ich postawę, że oni zamiast prowadzić do Boga, oddalają człowieka od Boga. Zamiast przyjąć posłannictwo proroków, Jana Chrzciciela czy Jezusa, oni zwalczają takie głosy, które są głosami posłanymi przez Boga. Więc arcykapłani, starsi ludu stają się przez Jezusa w tych przypowieściach oskarżeni o to, że, że nie robią tego, co, co powinni. Pamiętacie w zeszłym tygodniu ta przypowieść o, o robotnikach w winnicy. Winnicą jest dom Izraela, a gospodarzem jest Pan Bóg, który wysyła najpierw sługi, potem więcej sług, potem wreszcie swojego syna i oni chcą zabić syna, zabijają syna, aby posiąść jego dziedzictwo. Stwierdzili, że winnica, której byli dzierżawcami, stała się ich własnością i bardziej dbają o siebie niż o własność, no nie ich, ale gospodarza, który im zaufał. I w tym kontekście zwróćmy uwagę na dzisiejszą przypowieść, przypowieść, w której, jak w poprzednich, pojawia się wątek ojca i syna. Tu znowu w tej obrazie syna warto zobaczyć Chrystusa, który też jest nieprzyjęty przez starszyznę, przez liderów, przez elitę Izraela. Oto król wyprawił ucztę weselną swojemu synowi. No król to znowu obraz Boga, Bóg jako gospodarz winnicy, Bóg jako król. To obrazy, które w tych przypowieściach nawiązują do tradycji Starego Testamentu, do obrazów, do symboli, do figur znanych z tekstów prorockich Starego Testamentu. Ucztę weselną wyprawił swojemu synowi. Posłał sługi, aby zwołali na ucztę, ale ci nie chcieli przyjść. Posłał sługi, czyli posyłał proroków, posyłał konkretnych ludzi, którzy mieli pomóc zrozumieć prawdę o Bogu. Posłał jeszcze raz inne sługi, powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem ucztę. To ciekawe, bo tak to wyglądało w starożytności. Dwa razy wysyłano zaproszenie. Pierwszy raz, żeby ogłosić, będzie uczta, a drugi raz, gdy już uczta była gotowa, żeby powiedzieć to właśnie w tym momencie. Pierwsza uczt, pierwsze zaproszenie było po to, no po prostu pamiętajcie, za jakiś czas będzie uczta, szykujcie się, przygotowujcie się, a gdy będzie gotowe, poślę po was. No to znowu nie jest, musimy to zrozumieć w kontekście, co wyjaśniałem przed pierwszym czytaniem.
To nie jest jak wesele, że dostajemy zaproszenie na szesnastą w sobotę i koniec. Tutaj trochę było inaczej. Te uczty trwały kilka dni, przygotowania trwały wiele tygodni czy miesięcy, więc zaproszenie to jedno, to pierwsze, a potem drugie. Powiedzcie zaproszonym, już zaproszonym wcześniej, oto moja uczta gotowa. U, woły, zwierzęta ubite, wszystko gotowe, przyjdźcie na ucztę. Ale oni zlekceważyli to zaproszenie. Nawet więcej, inni pochwycili sługi i pozabijali. Zobaczcie, jaka nienawiść tych ludzi, których gospodarz, których król zaprasza na ucztę. Jedni poszli na swoje pole, do swego kupiectwa, zajęli się tym, czym się normalnie zajmują. No właśnie to, co wyjaśniałem, uczta była tym wyłączeniem tego normalnego życia na jakiś czas, żeby świętować. Oni tego nie potrafią. Poszli do swoich spraw. A jeszcze inni pozabijali służących. Król uniósł się na to gniewem. Zobaczcie, że taka odpowiedź, mam swoje pole, mam swoje kupiectwa, to może być też często nasza wymówka, żeby nie iść za Chrystusem. Mam przecież teraz najlepsze lata swojego życia, ja muszę pracować, ja mam karierę, ja mam sprawy. Nawet jeśli czasem kosztem pewnej nieuczciwości, czy kosztem tego, że, że, że zupełnie łamię swoją rodzinę, że, że niszczę relacje w małżeństwie, ja muszę, bo to jest mój czas i to najważniejsze, moje pole, moja sprawa. Nieważne, że to niszczy innych, robię to. Nieważne, że nie mam czasu na spowiedź, na modlitwę, to nie jest takie strasznie ważne. Przecież zrobię znak krzyża rano czy wieczorem. Zobaczcie, w ilu spowiedziach, znaczy to ja mogę powiedzieć, nie zdradzając tajemnicy spowiedzi, w ilu spowiedziach pojawia się jako najważniejszy grzech to, że nie byłem w niedzielę w kościele albo że nie pościłem w piątek. Przecież to nie o to chodzi. Tutaj ma być relacja z Chrystusem głęboko w sercu. To o to chodzi w relacji z Bogiem. O przyjęcie Go nie w obrzędach, nie w tym, co zewnętrzne, w tym, co może być jakimś przyzwyczajeniem czy takim trochę zaspokojeniem świętego spokoju. No, relacja z Chrystusem ma być czymś głębokim, co, co daje światło na całe nasze życie. Gdy król usłyszał o, tej, o tym, że odmówiono mu, posłał swoje wojska i wytracił zabójców, a miasto spalić, i powiedział sługom: uczta gotowa, ale zaproszeni nie byli godni. Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Wszystkich, tu ważne, nie niektórych, nie piękniejszych, wszystkich. Zaproście wszystkich. Zaproszenie skierowane jest do wszystkich. Dlaczego? Bo ci pierwsi nie skorzystali. Myślę, że wy doświadczeni już komentatorzy Pisma Świętego widzicie tutaj to nawiązanie do Izraela.
Izrael odrzuca wezwanie do nawrócenia, odrzuca Chrystusa, dlatego pojawia się zaproszenie dla wszystkich. Naród wybrany nie skorzystał. Chrystus wiele razy to pokazuje, że choć gdyby waszym, do, gdyby u was się działy takie rzeczy, to już byście się dawno nawrócili, a wy nic, a, a dzieją się wielkie, nawracają się poganie, Syrofenicjanka, jacyś inni poganie się nawracają, a wy nie potraficie. Wyście nie, nie skorzystali, więc zaproszenie jest teraz do wszystkich. I rzeczywiście słudzy sprowadzili wszystkich, złych i dobrych, i sala była pełna. Ale, no właśnie, sala była pełna, ale to nie jest jeszcze wszystko, dlatego że król przychodzi i zobaczył człowieka nieubranego w strój weselny. Może nas to zdziwić. Jeśli zaprosił wszystkich, to może nie miał czasu. Zaproszenie było do wszystkich, no to, to co on teraz się czepia, że jeden nie ma stroju weselnego? Zaproszenie jest do wszystkich, ale i tak trzeba podjąć jakieś swoje decyzje, podjąć jakiś swój wysiłek, żeby na tę ucztę trafić. Przyjacielu, nie mów, nie mówi do niego beznadziejny człowieku. Przyjacielu, jak tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Czemu przyszedłeś tutaj bez stroju weselnego? A on oniemiał, nie miał nic do powiedzenia, nie wiedział, co powiedzieć. Nie miał nic na swoją obronę. Na to król kazał go związać i wyrzucić na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. I pojawia się ostatnie zdanie. Wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. W tekście tłumaczenia dynamicznego, które czasem, którego czasem korzystam, mamy w tym miejscu, co prawda wielu zostało zaproszonych na moją ucztę, lecz niewielu się do niej przygotowało. To jest może klucz, żeby ten tekst właściwie zrozumieć. Wszyscy zostali zaproszeni, ale niektórzy się do tej uczty nie przygotowali. Ta przypowieść mówi o takiej naszej reakcji na Boże powołanie, na Boże wezwanie, wezwanie do podążania za Nim, do nawrócenia, odpowiedź na Boże zaproszenie. Jest takie niebezpieczeństwo obojętności. Ojciec nas zaprasza do relacji z Jego Synem i możemy przyjąć to zaproszenie, ale też możemy odrzucić i wrócić do naszych różnych codziennych trosk, tak jak gdyby się nic nie zmieniło i nasze życie, czy po spowiedzi, czy przed spowiedzią, po modlitwie, przed modlitwą, po nawróceniu czy przed się niczym nie różni. Jest jeszcze takie nawrócenie, powiedzmy, niepełne, czyli ten człowiek, który nie ma stroju weselnego, no niby jest w tej sali, niby jest gotowy do uczty, nie zignorował tego zaproszenia, nie zlekceważył, idąc do swoich obowiązków, nie odmówił, nie odrzucił, ale to tak, które on powiedział Bogu, jest takie marne, nie wcielił tego w życie, nie przygotował stroju weselnego. O cóż chodzi z tym strojem? No nie mamy y, Nie mamy świadectw, jak wyglądały wesela tak bardzo konkretnie w starożytnym Izraelu, ale możemy się spodziewać, że chociażby strój weselny miał się wyróżniać jakąś czystością. Założyłem odświętne ubranie, nowe ubranie, czyste ubranie na, na wesele, a nie przychodzę w tym starym. Czyli obojętne mi trochę, no jestem, nie zignorowałem, nie odrzuciłem, jestem, ale nie wcielam w życie. To znaczy, niby jestem z Chrystusem, ale jednocześnie nie zerwałem ze swoimi grzesznymi zwyczajami, drogami i próbuję żyć jak uczeń Jezusa. Chociaż sercem wcale nie jestem, nie jestem blisko Niego. Zobaczcie, że hmm, może właśnie w tej postawie powinniśmy zobaczyć siebie. W tej postawie człowieka, który no niby jest w sali, ale kompletnie nieprzygotowany. Warto więc zastanowić się, na ile mogę powiedzieć o sobie, że idę za Chrystusem, że jestem Jego świadkiem, że wsłuchuję się w głos, który mówi do mnie Bóg. Zobaczcie, co tydzień słyszymy. Wezwanie do nawrócenia, wezwanie do przemiany życia, wezwanie do modlitwy. Wezwanie to jest coś, na co ja mam odpowiedzieć. Nie deklaracją, nie jednorazowym aktem, ale całym swoim życiem.